Tomasz Michniewicz gościem specjalnym piątej odsłony Wędrówek po świecie z Dębicką Biblioteką. Autor nagradzanych i bestsellerowych książek, dziennikarz, radiowiec, reportażysta, fotograf spotkał się z mieszkańcami. To było inspirujące spotkanie.
Podróżowanie jest chyba najlepszą znaną mi formą jakby zbliżenia się do inności, do tych innych kultur, bo gdy wyjeżdżamy gdziekolwiek w świat, to nam się wydaje, że wiemy, jak jakieś tam miejsce wygląda, a na miejscu się okazuje, że wygląda zupełnie inaczej. I to wygląda, to ma mniejsze znaczenie niż to, że rozumiemy, jak inaczej ludzie myślą, żyją, żyją, czują, rozumują, co sądzą o nas. Łapie się perspektywę na swoje własne życie. To jest, to jest chyba największa lekcja, jaką się z podróżowania wynosi. Jeśli ktoś siedzi, siedzi i się nigdzie nie chce ruszyć, to prawdopodobnie albo dlatego, że jest przekonany, że go na to nie stać finansowo albo czasowo, albo dlatego, że wydaje mu się albo jej się, że to jest bardzo trudne i na przykład przez barierę językową e, siedzi się w domu. No więc oba te, oba, oba te powody są bardzo pozorne, e, bo nie, jakby podróżowanie jest drogie, natomiast nie jest tak drogie, żeby nie można było w ciągu roku czy dwóch lat na nawet jakąś w miarę bliską podróż uzbierać pieniędzy. A kwestia dogadania się gdzieś daleko bez znajomości języka nie jest w ogóle żadnym problemem, bo jak człowiek jest głodny, to się dogada w każdym możliwym języku i nagle się okazuje, że jeśli ktoś się chce porozumieć, to, to porozumie się absolutnie wszędzie. E, Więc wszystko zaczyna się od decyzji. To jest takie moje życiowe motto. Wystarczy taką decyzję podjąć i samo życie się ułoży już do tej decyzji. Może to nie będzie wyjazd za miesiąc, tylko za rok albo półtora, ale będzie.
Cykl spotkań z podróżnikami dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Dzisiaj kolejny podróżnik, ale nie tylko podróżnik, bo zarówno fotograf, jak i znakomity dziennikarz, zwłaszcza radiowy. Pan Tomek podróżuje po świecie, ale też przede wszystkim jest znakomitym fotoreportażystą. Jest autorem pięciu bestsellerowych książek, które zostały nagrody prestiżowe, ale też pan Tomek jest między innymi osobowością roku dwa tysiące dziewiętnastego. Zdobył wiele nagród z National Geographic, między innymi też zasiada w kapitule jako członek Kolosów, najważniejszej nagrody podróżniczej w Polsce. Pan Tomek podejmuje się trudnych i niebezpiecznych projektów reporterskich. Między innymi rozbił on kongijsko-zambijski gang przemytników kości słoniowej i został on również puszczony na pokład łodzi Mel Fisher Treasures, najsłynniejszej ekipy poszukiwawczej skarbów na świecie, ale też pan Tomek organizuje różne wypady i eskapady, między innymi do Afryki. Także jest to bardzo ciekawa postać.
To nie koniec ciekawych wydarzeń. Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Dębicy zaprasza na spotkanie autorskie z solistką skrzypaczką Patrycją Piekutowską.
Jest najlepszą skrzypaczką na świecie, jak również napisała książkę, która mówi o podróżach niezwykłych. Pani Patrycja w swoim życiu również Współpracowała z dębiczaninem, panem profesorem Krzysztofem Pendereckim ponad siedemnaście lat. Nagrała z nim trzy wspaniałe płyty. Myślę, że pani Patrycja o tym wszystkim opowie nam właśnie podczas tego spotkania, a spotkanie zwieńczy koncert właśnie w jej wykonaniu.
Patrycja Piekutowska, ambasadorka Centrum Zdrowia Dziecka, filantropka oraz mówczyni motywacyjna, odwiedzi nasze miasto już w środę, dwunastego lipca. Start wydarzenia o godzinie siedemnastej.